Bardzo udana impreza. W tym miejscu chciałbym podziękować naszym wystawcom, naszym producentom za wszystko, co dla nas zrobili tutaj przyjeżdżając. Udało nam się to wszystko i to własnym sumptem, także bardzo dziękuję wszystkim pracownikom Eurotrend. Być może, jeżeli producenci będą zainteresowani kolejną edycją, podejdziemy do tematu i rozpatrzymy taką sprawę. Dzięki bardzo i do zobaczenia.